Przepraszam, można przerwać na chwilkę? Bo dzisiaj z okazji kobiet jest darmowe przytulanie na SGGW.
Ojej, ja pana nie przytulę.
Nie, ale mamy koleżanki, ale
Ale którą koleżankę pan chce przytulać?
Wszystkie!
A państwo są z jakiej organizacji?
Z SGGW po prostu, studenci.
Chcieliśmy Z okazji Dnia Kobiet trochę uśmiechu, trochę otwartości.
Tak jest.
Chodźcie, dziewczyny!
Dziewczyny, dziewczyny.
Z tej strony.
No po kolei.
Ja proponuję, żeby moi studenci zaczęli przytulać wasze.
No właśnie, no to niech każdy wstanie i się zacznie przytulać.
No to chodź, to chodź.
Chodź z nami, no.
Czekoladkę panowie tam jedzą. Kwiatki, goździki.
Dokładnie.
Ja niestety pana nie przytulę. Ja pana nie przytulę.
A ja z panem piątkę przybiję.
Panem piątkę.
Tak jest.
Dziękujemy.
No my się przytuliły z chęcią, no ale jak chętnie.
No wstawaj, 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 nie gadaj, wstawaj.
Ale ja nie gryzę.
To wstajesz czy nie wstajesz?
No już jak Do widzenia!
Dziękujemy.